Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat polskiej sztucznej wyspy, czyli tak zwanej Wyspy Estyjskiej, która powstaje na Zalewie Wiślanym. Wyspa po jej pełnym stworzeniu będzie miała dość pokaźne rozmiary. Jej budowa jest efektem inwestycji przekopu Mierzei Wiślanej. I stąd pochodzi urobek, z którego usypywana jest wyspa. Obecnie urobek zwożony jest z pogłębiania toru wodnego do portu w Elblągu. Zadaniem polskiej sztucznej wyspy jest rekompensata ekologiczna spowodowana inwestycją na Mierzei Wiślanej. Wyspa ma być przyszłym siedliskiem ptaków i innych zwierząt. Jak powstaje sztuczna wyspa i czy ludzie będą mieli na nią wstęp? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu W P kropka P L pod tytułem Polska zyska nowy ląd. Wyspa Estyjska na Zatoce Wiślanej wciąż rośnie. Autorstwa pani Amandy Grzmiel oraz artykuł na portalu podróże onet kropka p l pod tytułem Polska sztuczna wyspa rośnie. Autorstwa pani Pauliny Ermel. Przekop Mierzei Wiślanej do tej pory budzi mnóstwo emocji i kontrowersji. U jednych wzbudza zachwyt, a u drugich wielką krytykę. Przy okazji tej inwestycji powstało wiele projektów towarzyszących, w tym budowa sztucznej wyspy na Zalewie Wiślanym. W dwa tysiące dziewiętnastym roku rozpoczęto prace budowlane związane z budową kanału żeglugowego w pobliżu wsi Skowronki. Budowie kanału przez Mierzeję Wiślaną od początku towarzyszyła budowa sztucznej wyspy, znanej jako Wyspa Estyjska. Wyspa zlokalizowana jest na Zalewie Wiślanym, około cztery i pół kilometra od kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną, na wysokości Przebrna. Wyspa ma kształt elipsy. Jej obwód to blisko pięć kilometrów. Wyspa Estyjska będzie miała powierzchnię prawie dwustu hektarów, a jej wysokość będzie oscylować od dwóch do trzech metrów nad poziomem morza. Na wyspę trafia ziemia, która była wywożona z miejsca budowy kanału przez Mierzeję Wiślaną. Ma ona stanowić siedlisko dla ptaków oraz roślinności i rekompensować straty środowiskowe, jakie wywołała inwestycja. Nazwa wyspy została wybrana w specjalnym konkursie. Kształt wyspy jest już niemal całkowicie uformowany, lecz jej pełne wybudowanie jeszcze trochę potrwa. Trzeba przypomnieć, że na wyspę zwożony jest urobek z pogłębienia torów wodnych na rzece Elbląg. A skąd taka nazwa wyspy? Jak informuje portal W P kropka P L, jej nazwa nawiązuje do staropruskiego określenia Zalewu Wiślanego, czyli słowa Estmere. Wyspa Estyjska jest jednym z niewielu tego typu projektów w Polsce, łączącym cele inżynieryjne z działaniami na rzecz ochrony przyrody.
Jak informuje Urząd Morski w Gdyni, przyroda już ją pokochała. Stanowi siedlisko dla ptaków oraz roślinności. A jaki jest stan prac nad Wyspą Estyjską? Jak informuje portal W P kropka P L, oprócz samego pierścienia, na jej obrzeżach zaczyna tworzyć się ląd. Do zasypu grobli ma zostać użyte milion ton piasku, co wypełniłoby około trzydziestu siedmiu tysięcy samochodów ciężarowych. Poza tym do jej budowy użyto około stu czterdziestu tysięcy ton kamienia hydrotechnicznego. Jak informuje Urząd Morski w Gdyni, wyspa przeżyła już kilka zim z pochodem lodu, co udowodniło, że wybrana konstrukcja i zaprojektowane przekroje spełniły swoje zadania i może ona być bezpiecznie użytkowana przez następne lata. Wyspa Estyjska już teraz znajduje się w centrum uwagi jako potencjalne miejsce bytowania dla wielu gatunków ptaków. Ma szansę stać się ważnym punktem na mapie kraju, oferując schronienie dla roślinności i zwierząt. Docelowo na sztucznej wyspie mają pojawić się warunki do zakładania gniazd, między innymi przez perkozy dwuczube czy łabędzie nieme. Po usypaniu wyspy będzie trzeba poczekać, aż rozwinie się na niej roślinność, a jej krajobraz stanie się malowniczy. Jednak ludzie nie będą mieli tam wstępu, a będzie to wyspa przeznaczona wyłącznie dla natury, głównie ptaków. Osobiście uważam, że jest to dobre rozwiązanie, choć na pewno wizja przypłynięcia na wyspę będzie kusiła wielu turystów. Wyspa Estyjska jest niezwykłym projektem jak na polskie warunki i uważam, że jest to powodem takiej ciekawości wśród ludzi. A wy co uważacie na temat polskiej sztucznej wyspy? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat Pojezierza Olkuskiego. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.